Dobrze, a więc dołączył do nas Piwo Januszka.
Cześć widzowie.
A więc co mogę powiedzieć? No, lecimy. Teraz czas na Piwo Januszka.
Jest na tej saszetce Hamilton, Verstappen, Alonso i Giovinazzi. Mick Schumacher,
To ja sobie... O ja!
Blue Flag, zawodnik Williamsa,
Latifi. To jest karta tutaj. A nie, tutaj.
Lance Stroll,
Live action. Mhm, to będzie tu szło.
F dwa,
Tyle Japończyków jest w tym F dwa.
trener Alpine,
Kolejny już dzisiaj trener, już trzeci.
Lance Stroll,
Czekaj, czy to... Mamy powtórkę już pierwszą. Trenera Alpina.
Alpiny,
Alpiny. Stroll.
kawałek bolidu Haasa, Lando Norris
Po raz kolejny dzisiaj Norris. Trzeci jego rodzaj karty.
i kawałek puzla.
To jest Vettel.
Na
Zawodnik chyba mi się zdaje, że F dwa.
Aston, Aston Martin.
A Aston Martin.
Teraz czas na Krecika.
A więc ja sobie biorę saszetkę z Leclerciem, Schumacherem i z dwoma niewiadomymi.
Norrisem
I na pewno jednym z Haasa.
i Gaslym.
Nie Alpi, nie wiem.
Norris, Gasly. Leclerc i Schumacher.
Daniel Ricciardo, proszę Państwa. A teraz tutaj mamy Latifi.
Lafiti.
Nicolas Latifi.
Lecę to nie.
Po raz kolejny chyba tutaj nam się pojawił. Tak, powtórka Nicolasa Lafi, Latifiego. Valtteri Bottas. Live action. Teraz team z F dwa. Kolejny zawodnik F dwa. Giovinazzi dwa tysiące siedemnaście F jeden Rookie.
To jest teraz jedna z pierwszych kart. Ocon, Alf, Alf, Alpine, AlphaTauri?
AlphaTauri. Alpine. Nie, Alpine.
Alpine Team. Mhm. Mm.
Ty nie dzielisz na teamy?
Co?
Nie dzielisz na teamy.
Nie, potem sobie przeliczysz i kto wygrał. Alpine, Alpine, gdzie tutaj mamy kartę? Tutaj. Team McLaren. O Jezu, spadł mi. Team McLaren. Yy, to idzie do teamów. Jeszcze nie było dzisiaj tutaj teamów. Tak, tak.
Charles Leclerc.
Charles Leclerc, powtórka kolejna. A nie, dzisiaj druga dopiero Leclerca. Tutaj mamy Charles. Raz kolejny. I Gasly dwa tysiące siedemnaście F jeden Rookie. To już druga karta serii Rookie.
U mnie saszetka z Leclerciem, Gaslym, yy,
Z Leclerciem, Gaslyem, kim jeszcze?
Norrisem i Schumacherem.
Hmm, tyle.
Lewis Hamilton, seven time champions.
O, wow, wow, ależ dobra karta.
Jedna z rzadszych kart.
Jeszcze takiej nie widziałem. A ty, piwo Januszka, wziąłeś swoje karty?
Zapomniałem. Lance Stroll, Topps F jeden Awards.
O, kolejna powtórka Strolla. Będę się nią naprawdę czym wymieniać. To muszę przyznać.
Lewis Hamilton Live Action.
Z Formuły jeden Grand Premiero Romagna. Z dwa tysiące dwudziestego roku. No tak, bo wtedy robił mistrza, nie dziwię się.
Great Failure.
Mhm, ma to jest sprzęcie, nie wiem, to idzie do kart specjalnych. Dla nie tak zwanych.
Yy, kawałek bolidu
Aston Martin. Kawałek bolidu do tu.
yy, F dwa.
Niemiec.
Tym razem.
A było tyle Japończyków. O Jezu, spadła mi inna karta. Z teamów tych yy, bolidów.
Red Bull Racing, Verstappen i Sergio Perez.
Uuu, jak się cieszę. Mam Pereza i Verstappena. O to mi chodziło. To bardzo chciałem.
Yuki Tsunoda.
To idzie jeszcze gdzieś indziej niż te, bo te jeszcze mają overall.
Numerki.
O! F jeden Racer. Dobra, Yuki to idzie do karny.
Lando Norris.
Norris, Norris chyba powtórka Norrisa. Nie wiem, sprawdzę. Tak, powtórka, ależ dzisiaj Norrisów
Tak. I Charles Leclerc F jeden Racer.
karta, karta zwykła.
Trzecia, trzecia dzisiaj karta już.
A Norrisa już były cztery.
Mhm, a więc ja teraz tę już dzisiaj ostatnią z Lewisem Hamiltonem, Maxem Verstappenem, y, Alonso i Giovinazzi, dobrze powiedział Piwo Januszka.
Giovinazzi.
I a propos wilku mowa! Alonso!
Alonso!
Złota karta, pierwsza dzisiaj, co prawda dopiero, ale jest, jest. Pierre Gasly.
Race Super.
Oil Flag. Pewnie coś spaliłem, bo Oil Flag. Nie wiem, to idzie oczywiście do kart specjalnych. Kawałek bolidu McLarena.
McLaren.
Karta F dwa, powtórka będzie też arta.
Też go mam.
Karty F dwa.
Znowu Stroll.
Stroll dzisiaj też się nam trafia cały czas. Stroll i Norris u mnie dzisiaj dominują.
U mnie wczoraj dominował Leclerc, a dzisiaj Stroll i Norris.
Mm, to jest Stroll, to idzie tutaj. Pierre Gasly też dzisiaj jest naprawdę coraz więcej Pierre Gasly. Ricciardo, no Ricciardo też już dzisiaj był. I mamy buzel z Bottasem i Verstappenem.
To jest kawałek puzla.
No, z Verstappenem i tym.
A no tak.
Jak mu tam.
Saszetka z Leclerciem, Gaslym, Norrisem i Schumacherem.
I z Bottasem tutaj było dobre, to tutaj, to idzie tu.
Hamilton Fastest Lap Winner.
Tu zobaczę.
Nicolas Latifi Live Action.
Live action idzie tu.
Lewis Hamilton Live Action.
Po raz kolejny ta sama. Z Grand Prix Romangi.
Znowu coś się stało, to samo karta.
Powtórka.
F dwa. Juri Vips F dwa.
O, Juri Vips. Zawodnik Red Bulla.
Kawałek bolidu Haasa. Fernando First Season dwa tysiące jeden Alonso.
Alonso. F jeden Rocky.
Alpina. Raikkonen i Daniel Ricciardo Speedstar.
Raikkonen to też jest.
Mamy tych kart już bardzo dużo, zostały trzy saszetki. Teraz ja otwieram z Sainzem.
Która to twoja saszetka?
Mm, nie piąta, czwarta.
Piąta.
Otwierałem jedną z Jachem, a jedną otwierałem z... A resztę otwierałem z tobą. Dobrze, a więc rozpoczynamy od pierwszej karty Charles Leclerc. Znowu powtórka F jeden Rookie. Następną kartą jest Raikkonen, który był między innymi na saszetce. I Max Verstappen live action. Max Verstappen. Następnie Ocon live action. Team F dwa. Kolejny team z F dwa. Lewis Hamilton i czoło, z tego co widzę, do Valeriego Bottasa.
Bottasa. Puzzle kolejny do kolekcji. Slow pit stop.
Slow pit stop. Następnie karta Schumachera powtórka.
Druga już.
I uwaga, złota karta Strolla.
Lance Stroll. Też mam. I został po ostatniej saszetce. Leclerc, Gasly, Norris i Schumacher. Na drugiej ci sami zawodnicy.
To sam, na drugiej jest to samo.
Daniel Ricciardo fan faworyt.
Już sobie szukam. O, to jest jeszcze inny.
Kawałek bolidów, yy, nie Ferrari, tylko Mercedesa. Lewis Hamilton, live action.
Kiedy robił chyba Mistrza Świata. Nie, jeszcze nie, bo to Turkish Grand Prix. Turbo Atak.
Kawałek puzla.
To jest sam środek, będzie tutaj coś miał.
Nie, dziewiątka. Numer dziewiąty.
Dziewiątka to nie. To to będzie ostatni na dole, o, oznaczający Turbo Atak.
Dokładnie.
To jest puzzle, ja sobie będę robił na innym albumie.
Haas. Duo.
Schumacher and Mazepin. Mm, Schumacher and Mazepin.
Kawa- tył bolidu Ferrari.
Tak.
Trener Aston Martin. Pierre Gasly.
Uwaga, uwaga.
Lando Norris Live Action
Live action.
i Raikkonen Live Action.
No i co mogę powiedzieć? Została ostatnia na dzisiaj saszetka. Co w niej będzie? Nie wiem. Ja jej ukryję. Będę naprawdę bardzo ciekawy, co w niej jest. I mamy duo Ferrari. Charles Leclerc i Carlos Sainz. Williams Racing. Ocon. Giovinazzi. F jeden Rocky. O ile się nie mylę, powtórka. Nie, to był Raikkonen przedtem. Nie, był Giovinazzi. Teraz F dwa karta. F dwa karta. Tajny agent. Valtteri Bottas, karta F jeden Rocky. F jeden Rocky idzie tutaj. Kartę Lando Norris po raz kolejny dzisiaj. Zło- jego karta, nie złoto, przepraszam. Ale jego karta. I Ricardo! Złota karta! Ricardo. No i co? Koniec saszetek. No dzisiaj bardzo dużo tych kart się nazbierało. Groma, masę i nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Cieszę się bardzo. Jest ich bardzo dużo. No ja się cieszę, no i nie mogę się doczekać już następnego openingu z tych kart. Bardzo się go nie mogę doczekać, będzie on już za niedługo, to, tego jestem pewien. A więc dzięki widzowie, do następnego. Cześć!